W polskim sporcie niewiele jest nazwisk, które przez lata brzmiały równie mocno zarówno w kraju, jak i za oceanem. Marcin Gortat, człowiek, który stał się symbolem polskiej obecności w NBA, konsekwencji, pracy i wizerunku profesjonalisty, którego trudno było to nie złapać na słabościach. A jednak dziś, gdy słyszymy tytuł „W wieku 42 lat Marcin Gortat w końcu ujawnił to, co wszyscy podejrzewaliśmy”, pojawia się pytanie, które od dawna krążyło w tle jego kariery. Co przez te wszystkie lata było prawdą, a co tylko dobrze zbudowaną legendą? Marcin Gortat urodził się 17 lutego 1984 roku w Łodzi, mieście, które nieraz wychowało ludzi twardych, odpornych na presję i przyzwyczajonych do tego, że nic nie przychodzi łatwo. Sport miał we krwi. Jego ojciec, Janusz Gortat, był znanym polskim bokserem i olimpijczykiem, co przez lata wpływało na postrzeganie Marcina jako zawodnika o charakterze do walki, nie tylko do grania. W domu dyscyplina i ambicja były czymś naturalnym, a kiedy młody Gortat rósł i rozwijał się fizycznie, świat sportu szybko zauważył, że to zawodnik o warunkach, których nie da się nauczyć i o determinacji, której nie da się kupić. Zanim w ogóle pojawił się temat NBA, była Europa. Niemcy. Tam zaczynał budować swoją pozycję w profesjonalnej koszykówce. Jego nazwisko zaczęło być rozpoznawalne wśród skautów i działaczy, ale to nie była historia natychmiastowego błysku reflektorów. To były lata, w których walczy się o minuty, o kontrakt, o miejsce w składzie. To są momenty, kiedy sprawdza się człowieka, nie tylko sportowca. Kiedy w końcu przyszedł czas na wielką szansę, nazwisko Gortat zaczęło pojawiać się w kontekście amerykańskiego snu, który dla większości pozostaje tylko marzeniem. Dla niego stał się projektem do zrealizowania. I kiedy ten projekt nabrał realnych kształtów, w Polsce zaczęło się rodzić poczucie dumy. Mamy swojego człowieka w NBA, nie w roli maskotki, nie epizodycznie, ale realnie, jako gracz, który potrafi walczyć z najlepszymi. Ale w całej tej historii od samego początku istniał drugi wątek. Ten, który nie zawsze był wypowiadany głośno. Prywatność. Marcin Gortat przez lata był postacią medialną, ale jednocześnie pozostawał zaskakująco kontrolowany w tym, co pokazuje publicznie. W czasach, gdy wielu sportowców opowiada o wszystkim, publikuje każdy dzień i emocje, on długo utrzymywał dystans. Owszem, pojawiał się na wydarzeniach, współpracował z markami, funkcjonował w show biznesowej przestrzeni, ale granica była wyraźna. Jego życie prywatne nie miało przesłaniać kariery. I właśnie ta konsekwencja budowała napięcie. Bo im bardziej ktoś chroni swoją prywatność, tym bardziej ludzie zaczynają pytać, co tam jest.
Czy chodzi o relacje, czy o przeszłość, czy o prawdziwe powody pewnych decyzji? Przez lata wokół Gortata pojawiały się spekulacje, plotki, medialne komentarze, czasem łączone z publicznymi osobami, czasem z tajemnicą, która, zdaniem fanów, musiała kryć się za jego spokojnym wizerunkiem. Z perspektywy telewizyjnego widza najciekawsze jest jedno. Marcin Gortat nie jest sportowcem, który zniknął po zakończeniu kariery. Wręcz przeciwnie. Po NBA pozostał w przestrzeni publicznej poprzez działalność społeczną, sportową, medialną. Wciąż komentuje, wciąż jest obecny, wciąż ma wpływ. A to oznacza, że jego historia się nie skończyła. Ona tylko zmieniła formę. I teraz, gdy słyszymy o ujawnieniu, o słowach, które mają potwierdzić to, co wszyscy podejrzewaliśmy, zaczynamy patrzeć inaczej na całe jego życie. Na to, co mówił wcześniej, na to, czego nie mówił, na wybory, które wydawały się wyłącznie sportowe, a być może miały drugie dno. Bo proszę Państwa, w takich biografiach najciekawsze jest to, że prawda nie zawsze wygląda jak sensacja. Czasem prawda to jedno zdanie wypowiedziane spokojnym tonem, jedno przyznanie, które nagle sprawia, że wszystko układa się w logiczną całość. Czy Marcin Gortat przez lata budował wizerunek twardziela bez skazy, bo tego wymagał sport? A może dlatego, że coś w nim samym domagało się ochrony? Co było tą częścią jego życia, o której mówiło się szeptem i czy naprawdę wszyscy ją podejrzewaliśmy? Kiedy mówimy o Marcinie Gortacie, mówimy o czymś więcej niż o statystykach. Mówimy o historii sportowca, który wszedł do NBA w czasach, gdy dla polskich zawodników była to liga niemal zamknięta, niedostępna, brutalna i bezlitosna. A jednak on nie tylko tam trafił, on się tam utrzymał. I to przez lata. Jego kariery był momentem przełomowym nie tylko dla niego, ale dla całej polskiej koszykówki. Zawodnik z Łodzi nagle znalazł się w środowisku, w którym rywalizacja jest codziennością, a presja nie daje oddechu. Tam nie ma taryfy ulgowej. Tam liczy się to, czy jesteś gotów wstać po upadku i czy potrafisz grać wtedy, gdy nikt nie stawia na ciebie dużych pieniędzy. Gortat krok po kroku udowadniał, że ma cechy, których trenerzy szukają. Solidność, dyscyplinę, odporność, pracę na treningu. To nie był typ zawodnika opierającego się wyłącznie na efektowności. To była koszykówka twarda, odpowiedzialna, niekiedy niedoceniana przez fanów szukających fajerwerków, ale ceniona w szatni i w sztabach szkoleniowych. Z czasem przyszły momenty, które budują markę zawodnika w NBA. Większa rola, większe oczekiwania, większe media. Szczególnie istotny był okres, gdy zaczął dostawać szansę na granie na poważnie.
Nie jako uzupełnienie, lecz jako realny filar w strefie podkoszowej. I wtedy w Polsce narodziła się narracja Polski Młot, przydomek, który idealnie pasował do jego stylu. Mocny, fizyczny, konsekwentny. W świecie profesjonalnego sportu sława działa jednak jak lupa. Im większy sukces, tym większe zainteresowanie nie tylko tym, co na boisku, ale i tym, co poza nim. Wystarczy jedno zdjęcie, jedna wypowiedź, jeden gest na konferencji prasowej, by internet dopisał resztę historii. I Gortat, będąc coraz bardziej rozpoznawalny, zaczął doświadczać tego mechanizmu w pełnej skali. Nie chodziło już tylko o czy wygra, chodziło o to, kim jest, z kim się spotyka, gdzie bywa, co planuje, czy jest typem samotnika, czy unika bliskości, czy jego kariera zawsze była priorytetem. A może to była zasłona dymna dla czegoś, co nie pasowałoby do publicznego obrazu sportowego bohatera. Tu pojawia się pierwszy sygnał, który po latach wielu fanów interpretuje jako zapowiedź ujawnienia. Marcin Gortat w różnych wypowiedziach dawał do zrozumienia, że sukces wymagał od niego rezygnacji, także osobistych. To nie były zwierzenia w stylu celebryckim, raczej krótkie, konkretne zdania, które brzmiały jak chłodna analiza. Sport kosztuje, a jeśli kosztuje, to pytanie brzmi, co dokładnie kosztował. W jego historii widać kilka punktów zwrotnych. Momenty transferów, zmiany drużyn, wejście w nową rolę, nowe otoczenie. Każda zmiana w NBA jest nie tylko sportowa, ale życiowa. To nowe miasto, nowe relacje, nowe oczekiwania. Wielu zawodników gubi w tym równowagę. On przez lata ją utrzymywał. I to też wzmacniało obraz człowieka nie do złamania. Ale proszę Państwa, nawet najsilniejsi nie są z kamienia. Z biegiem czasu Gortat stał się jedną z najbardziej rozpoznawalnych polskich postaci sportowych za granicą. W Polsce bohater, w NBA profesjonalista, w mediach człowiek, który potrafi mówić pewnie, ale nie mówi zbyt dużo. To połączenie działało jak magnes. Im mniej zdradzał, tym bardziej ludzie chcieli wiedzieć więcej. I teraz warto zwrócić uwagę na coś jeszcze. Gdy wielu sportowców po zakończeniu kariery milknie, Gortat pozostał aktywny. Wypowiada się, komentuje rzeczywistość, uczestniczy w projektach. A takie osoby prędzej czy później zaczynają mówić bardziej otwarcie, zwłaszcza wtedy, gdy presja wyników już nie istnieje. I właśnie ten moment, wejście w wiek 42 lat, dla wielu staje się symboliczną granicą. Granicą, za którą człowiek nie musi już nikomu nic udowadniać na parkiecie.
Może natomiast uporządkować opowieść o sobie, a czasem przyznać coś, co przez lata wisiało w powietrzu. Czy to dotyczy jego życia uczuciowego, czy może relacji rodzinnych, czy może prawdziwych powodów niektórych decyzji i wyborów. Co fani najbardziej chcieli zrozumieć rodzinie, miłości, życiu prywatnemu i plotkom, które nie brały się znikąd. W świecie sportu zawodowego istnieje niepisana zasada. Albo oddajesz publiczności wszystko, albo bronisz swojej prywatności jak twierdzy. Marcin Gortat przez lata wybierał tę drugą drogę. I paradoksalnie to właśnie ona wzbudzała największą ciekawość. Bo gdy ktoś jest znany, odnoszący sukcesy, obecny w mediach, a jednocześnie nie pokazuje domowego życia jak większość gwiazd, natychmiast pojawia się pytanie: dlaczego? Czy to świadoma strategia? Czy ochrona rodziny? A może coś, o czym nie chciał mówić? Zacznijmy od fundamentu. Rodzina Gortata była w Polsce rozpoznawalna jeszcze zanim Marcin stał się gwiazdą NBA. Ojciec, sportowiec, człowiek znany ze świata boksu, twardej dyscypliny i wytrzymałości. To tworzyło naturalne tło dla narracji o synu, który również walczy. Tylko na parkiecie. Wielu kibiców widziało w Marcinie kontynuację sportowego charakteru rodziny, determinacja, stalowe nerwy, praca. Jednocześnie Marcin, mimo wielkiej kariery, wielokrotnie w swoich wypowiedziach podkreślał znaczenie Polski, domu, korzeni. Ale nigdy nie robił z tego medialnej telenoweli. Jego emocje były raczej kontrolowane. A w czasach, gdy media lubią wyciskać z bohaterów łzy i dramaty, taka postawa tylko wzmacniała aurę tajemnicy. W przestrzeni publicznej pojawiały się sugestie o jego relacjach, o znajomościach, o życiu uczuciowym, które rzekomo miało istnieć gdzieś obok kariery. Co ważne, w świecie celebrytów często wystarczy, że ktoś zostanie zauważony w określonym miejscu z określoną osobą, by uruchomić maszynę interpretacji. Kolacja, już związek, wspólne zdjęcie, już zaręczyny, brak komentarza, już potwierdzenie. Gortat najczęściej reagował tak, jak robią to ludzie przyzwyczajeni do presji, milczeniem albo krótkim zdaniem, które niczego nie wyjaśniało do końca. I wtedy publiczność dopowiadała resztę. Ale proszę Państwa, jest też druga strona tego zjawiska, bo czasem plotki nie żyją długo, jeśli nie mają żadnego zaczepienia w rzeczywistości. A w przypadku Marcina Zainteresowanie wracało falami. To oznacza, że ludzie czuli, iż coś w tym jest, że za tą zamkniętą postawą kryje się jakaś prawda, której on nie chce lub nie może powiedzieć wprost, co jeszcze budowało napięcie. Fakt, że Marcin Gortat jako sportowiec o międzynarodowej pozycji funkcjonował jednocześnie w kilku światach. Polska, Stany Zjednoczone, sport, biznes, show biznes. A to środowisko jest pełne pokus, układów, presji wizerunkowej i relacji, które czasem nie wytrzymują ciężaru popularności. I właśnie dlatego w jego życiu prywatnym pojawiały się momenty, które media natychmiast interpretowały jako sygnały. Pewne wypowiedzi o samotności, pewne dystansowanie się od tematu małżeństwa, pewne sugestie, że kariera wymagała poświęceń oraz to, że mimo upływu lat nie pojawiał się stabilny, jasno komunikowany obraz życia rodzinnego. Dla widzów było to fascynujące, bo kibic chce wierzyć, że sportowiec ma w życiu pełnię, sukces i miłość, zwycięstwa i dom, karierę i rodzinę. A jeśli w tej układance brakuje jednego elementu, natychmiast rodzi się podejrzenie. Dlaczego? Warto też pamiętać, że w polskich realiach społecznych temat prywatności znanych mężczyzn bywa szczególnie komentowany. Jeśli ktoś nie mówi o związku, zaczyna się analiza. Jeśli nie pokazuje partnerki, pojawiają się plotki. Jeśli unika pytań, ktoś powie, na pewno coś ukrywa. I te mechanizmy nakręcały się latami. Jednocześnie Marcin Gortat budował wizerunek człowieka, który nie jest gwiazdką. To był sportowiec twardy, konkretny, bez romantycznych deklaracji na okładkach. A właśnie ta powściągliwość sprawiała, że gdy dziś mówi się o ujawnieniu, cała Polska sportowa na chwilę wstrzymuje oddech, bo jeśli ktoś przez lata milczał, a potem ma powiedzieć coś ważnego, to znaczy, że uznał, iż ten moment jest odpowiedni, że być może w końcu nie musi już chronić tej części życia tak mocno jak wcześniej. A zatem, proszę Państwa, co dokładnie ujawnił? Czy chodzi o jego życie uczuciowe? Czy o coś, co miało wpływ na karierę? A może o decyzję, której wszyscy się domyślali, ale nikt nie miał potwierdzenia? Do sedna i pokażemy, jak przez lata powstawały sygnały, które dziś układają się w jedną bardzo mocną całość. I właśnie tam zbudujemy największe napięcie tego materiału. Są w życiu znanych ludzi takie chwile, w których jedno zdanie potrafi zmienić sposób, w jaki patrzymy na całą ich historię.
W przypadku Marcina Gortata ta chwila dojrzewała długo. Była jak napięcie, które nie wybucha od razu, tylko narasta przez lata i nagle, w odpowiednim momencie, wybrzmiewa mocniej niż wszystkie nagłówki. W wieku 42 lat Marcin Gortat w końcu ujawnił to, co wszyscy podejrzewaliśmy. I zanim powiemy o tym co, musimy zrozumieć to, dlaczego to w ogóle stało się tematem. Przez całe lata kariery w NBA Gortat był postrzegany jako człowiek, który gra twardo i żyje twardo. Skupiony, zdyscyplinowany, odporny na rozpraszacze. W świecie pełnym skandali i upadków on wydawał się jednym z niewielu, którzy nie dają się złamać. Ale właśnie ta bezbłędność zaczęła budzić podejrzenia. Nie dlatego, że ludzie chcieli mu źle, tylko dlatego, że widzowie znają mechanizmy showbiznesu i sportu. Jeśli ktoś wygląda zbyt perfekcyjnie, to znaczy, że za kulisami kosztuje go to ogromną cenę. I teraz pojawia się kluczowy element – życie po karierze. Wielu sportowców, gdy kończy grać, ucieka od kamer, bo nie chce już presji. Marcin Gortat zrobił coś odwrotnego. Pozostał w przestrzeni publicznej. A to oznacza, że zmieniła się forma jego kontroli nad narracją. W NBA narracje tworzą kluby, media, liga, kontrakty, interesy. Po karierze narrację możesz tworzyć sam. Możesz też w końcu powiedzieć coś, czego wcześniej powiedzieć się nie dało. I właśnie w tym miejscu wracają tą podejrzenia, o których mówi. Te same pytania, które od lat wisiały w tle. Dlaczego tak mocno oddzielał prywatność? Dlaczego unikał jasnych deklaracji? Dlaczego temat jego życia osobistego był zawsze niedomknięty? Dlaczego nigdy nie pozwolił, by cokolwiek przysłoniło sport? A teraz, proszę Państwa, wyobraźcie sobie ten moment. Człowiek, który przez pół życia był oceniany za wyniki, za formę, za statystyki, nagle staje w świetle reflektorów, już nie jako gracz, ale jako dojrzały mężczyzna. 42 lata. Wiek, w którym nie udowadnia się już światu, że się potrafi. W tym wieku człowiek częściej zadaje pytanie, czy żyłem tak, jak naprawdę chciałem. I wtedy pada to, co dla wielu jest ujawnieniem, że przez lata najważniejsze decyzje nie wynikały wyłącznie z boiska, że była w tym także ochrona własnych granic, własnej tożsamości, własnych relacji, że Gortat, mimo sławy, długo wybierał prywatność nie dlatego, że nie miał nic do pokazania, ale dlatego, że nie chciał oddać życia osobistego na pożarcie ciekawości. To brzmi spokojnie, ale proszę Państwa, dla ludzi to jest jak uderzenie, bo nagle okazuje się, że podejrzenia widzów były proste, że on coś ukrywał. Tylko że prawda może być mniej skandaliczna, a bardziej ludzka. Chronił siebie, chronił bliskich, chronił to, co uważał za najcenniejsze. I tutaj buduje się kulminacja reportażu, bo jeśli przez lata sportowiec był oceniany jako samotny wojownik, a dziś pokazuje, że jego życie miało drugą warstwę, to całe jego milczenie przestaje być pustką. Staje się komunikatem. Nie wszystko musi być publiczne, żeby było prawdziwe. Widzowie podejrzewali, że w jego życiu jest coś więcej niż sport, że była jakaś cena, że może były relacje, które cierpiały, może decyzje, których nie dało się wytłumaczyć w wywiadzie na szybko, może emocje, które nie pasowały do wizerunku twardego centra NBA. A kiedy dziś to w końcu zostaje nazwane, choćby nie wprost, nagle pojawia się inne pytanie. Czy Marcin Gortat był szczęśliwy w czasie największych sukcesów? Bo można wygrać swoje miejsce w NBA i jednocześnie przegrać spokój. To jest ten moment, w którym publiczność czuje coś więcej niż ciekawość. Czuje ciężar, czuje, że za sukcesem stoi człowiek, który musiał decydować, kariera czy normalne życie. Ujawnił, nie musi oznaczać skandalu. Może oznaczać przyznanie, że wszyscy mieli rację, że on żył pod ogromnym napięciem, pod ogromną kontrolą, z ogromnym ciężarem odpowiedzialności. Bo to właśnie podejrzewaliśmy, że nic w jego życiu nie było przypadkiem. Co zostaje po tej historii? Dorobek, wpływ, wizerunek i pytanie, jak zapamięta go Polska, jako twardego sportowca, czy jako człowieka, który w końcu pozwolił sobie na szczerość. Kiedy kończy się kariera zawodowego sportowca, zaczyna się coś znacznie trudniejszego. Życie bez gwizdka, bez szatni, bez rytmu meczowego. Dla jednych to ulga, dla innych pustka. W przypadku Marcina Gortata to przejście było szczególne, bo on nie zniknął. On został. I nadal pozostaje postacią, którą Polska rozpoznaje natychmiast. Jego dorobek sportowy jest niepodważalny. Przez lata był jednym z najbardziej rozpoznawalnych Polaków w NBA i przykładem, że konsekwencja oraz profesjonalizm mogą zaprowadzić zawodnika z Europy na największą scenę świata. To jest historia, która inspiruje młodych sportowców do dziś, bo Gortat nie był projektem medialnym.
Był człowiekiem, który budował się krok po kroku, ale patrząc na jego historię dziś, po ujawnieniu tego, co, jak mówi tytuł, wszyscy podejrzewaliśmy, łatwiej zauważyć drugą stronę medalu. Sława sportowa jest piękna tylko wtedy, gdy kamera jest włączona. Poza kadrem zostaje codzienność, presja i cena, której kibice często nie widzą. Rodzina i życie osobiste Marcina Gortata przez lata były tematem, który nie miał pełnej odpowiedzi. I to właśnie ta cisza stała się częścią jego wizerunku. Dla jednych była dowodem klasy, dla innych powodem plotek. Dziś jednak widać, że być może to nie była gra w tajemnicę, tylko metoda przetrwania w świecie, w którym każdy detal może zostać wykorzystany. W Polsce sportowiec jest często traktowany jak bohater zbiorowej wyobraźni. Kibice chcą wierzyć, że ich idol jest idealny, ma sukces, ma szczęście, ma stabilny dom, ma spokój. Ale Gortat przez lata dawał do zrozumienia, że w jego historii najważniejsza była praca i że nie wszystko da się pogodzić bez strat. Dzisiaj, kiedy patrzymy na jego drogę, widzimy człowieka, który osiągnął maksimum w sporcie, ale jednocześnie bardzo mocno pilnował tego, by prywatność nie została rozszarpana przez opinię publiczną. To zachowanie, dawniej oceniane jako chłodne, teraz można interpretować jako świadomy wybór dojrzałego człowieka. Ujawnił może oznaczać, że po latach w końcu powiedział coś, co domyka obraz, że jego życie było bardziej złożone niż widzieliśmy, że nie był tylko putony polskim młotem. Był człowiekiem, który musiał żyć w podwójnej roli sportowca i osoby publicznej. Dziedzictwo Marcina Gortata to także wpływ na młode pokolenie, bo jego kariera pokazała, że można wyjść z Polski i odnaleźć się w NBA. Można być konsekwentnym, można nie ulec skandalom, można utrzymać standardy, ale można też zapłacić cenę w ciszy i dopiero po latach pozwolić sobie na więcej szczerości. I proszę Państwa, w tej historii najbardziej porusza to, że sukces nie zawsze oznacza spełnienie, że trofea i rozpoznawalność nie odpowiadają na pytanie o to, czy człowiek miał czas na siebie, na miłość, na rodzinę, na normalność. A kiedy gwiazda sportu dożywa momentu, w którym nie musi już nic udowadniać, może w końcu powiedzieć: tak, to było trudniejsze niż myśleliście. I być może właśnie to wszyscy podejrzewaliśmy od dawna.